Regeneracja kartridży HP 21, 22, 56, 27 z tej serii. Obracamy sobie kartridż do góry nogami. Zakrapiamy dyszę, żeby troszeczkę płyn nam udrożnił dyszę, w zależności jakie mamy, jak bardzo kartridż jest zasnięty. Powiedzmy, że jest świeży. Wyczyścimy, odbijamy. Odbija nam ładnie, czyli jest w miarę świeży. Czarny atrament. Szukamy otworu. Znaleźliśmy otwór. Jak mamy problem ze znalezieniem, leciutko odrywamy etykietę. Pod etykietą zobaczymy otwór. Wbijamy pod kątem, żeby nie przebić siateczki, która znajduje się tutaj na samym dnie przy dyszach, czyli wprowadzamy igłę. Jeszcze raz znajdujemy ten otwór, wprowadzamy igłę pod kątem i napełniamy, aż zobaczymy, że atrament cofa nam się tutaj, wychodzi z powrotem dyszami. Wystarczy. Kartridż odbija. Wyjmujemy klip, bardzo ważne do odsysania powietrza i resztek atramentu, czyli żeby nam się nie robiła bańka powietrzna. Zakładamy klip. Kciukiem sobie możemy przytrzymać, żeby mocno siedział i odciągamy. Wystarczy troszeczkę tylko zaciągnąć atramentu, zlikwidować powietrze, które nam się może zebrać na siateczce. Odbijamy. Powinno być wszystko ok. Ważna jeszcze rzecz, czyścimy sobie dyszę. Troszeczkę płynu powiedzmy na ręcznik. Czyścimy dyszę, żeby były czyste, żeby kartridż gdzieś tam nie pokazywał błędu. Powinien drukować. Jeżeli nie drukuje, albo obracamy i dalej zakrapiamy płynem i ściągamy później płyn klipem. Ewentualnie jak bardzo zasnięty, do talerzyka stawiamy, troszeczkę tylko lejemy płynu, żeby były zamoczone same dysze i zostawiamy powiedzmy na noc, w zależności jak jest zasnięty, może to być na noc, może być godzinka.
I tyle, jeżeli chodzi o kartridż czarny. Teraz kartridż kolor. Odbijamy sobie kartridż na bibule, żeby wiedzieć, jakie kolory, gdzie mamy, że tak powiem, zatankować. Jeżeli nie wiemy, jak możemy sobie poradzić w ten sposób, że sobie tą naklejkę możemy zerwać i tam powinniśmy zobaczyć, gdzie są otwory i gdzie wprowadzić jaki kolor atramentu. Zdejmujemy. Jeszcze raz odbijamy. Widzimy niebieski. Wprowadzamy sobie niebieski. W różnych kartridżach te kolory mogą się zmieniać. Także odbijamy sobie i obserwujemy, gdzie jaki kolor, gdzie jest jaki kolor. Także nie patrzymy, że ja wprowadzam takie kolory w tych miejscach. Po prostu sprawdzamy. Każdy kartridż, każdy inny symbol może mieć inaczej te kolory. Teraz kolor żółty. Wszystko wprowadzamy pod kątem do momentu, aż atrament zacznie nam się z powrotem, że tak powiem, wybijać u góry. Znaczy, że jest ok. Musimy to robić powoli, też nie za powoli. Trzeba to po prostu wyczuć, żeby gdzieś tam nam się nie przelał komór i nie wlał się obok. Zaklejamy z powrotem. Odbijamy. Jeszcze raz klip. Bardzo ważny. Skoczył. Zaciągamy resztkę atramentu i powietrza. Kartridż od razu odbija lepiej. Choć ten widać, że nie jest to 100%, więc albo z powrotem sobie zakrapiamy i zostawiamy na jakiś czas do udrożnienia, ewentualnie talerzyk wstawiamy na noc, godzinka, dwie, ile nam tam potrzeba i sprawdzamy, czy drukuje dobrze. Dziękuję, zapraszam do zakupu klipów. Linki pod filmem, klipy, atramenty, płyny. Zapraszam, dziękuję.